Oto trzy najważniejsze rzeczy, o jakich musisz pamiętać przy imporcie auta z Dubaju. Numer 1. Specyfikacja. Samochody w Zjednoczonych Emiratach Arabskich występują w różnych specyfikacjach, ponieważ do tego regionu świata importuje się auta z różnych stron. Zatem będziesz mógł mieć Japonię, będziesz mógł mieć Stany Zjednoczone, Europejczyka i GCC, czyli ostatnia, najbardziej pożądana specyfikacja dla samochodów, które zostały wyprodukowane na rynek Zatoki Perskiej. Numer 2. Weryfikacja. Rynek w Emiratach Arabskich jest dość wymagający i każdorazowo, nawet jeżeli to jest aukcja, zalecamy, aby taki samochód fizycznie zweryfikować. Na miejscu w Dubaju posiadamy swój drugi oddział oraz swoją ekipę, która sprawdza każdorazowo auta przed zakupem, wykonuje inspekcję. Numer 3. Stan prawny. Ponieważ samochody do Emiratów Arabskich spływają z różnych stron świata, bardzo istotne jest, aby znaleźć kompetentną firmę, taką jak nasza, która przeprowadzi weryfikację stanu prawnego tego pojazdu. A jeśli interesują Cię auta z Dubaju, Stanów Zjednoczonych lub szeroko pojęta motoryzacja, zapraszam Cię do obserwowania naszego profilu.